Cześć, witajcie. Ostatnio było sporo vlogów i w ramach takiej małej przerwy pokażę Wam ciuchy, które sobie kupiłam na jesień, żeby uzupełnić garderobę na jesień. To są takie ciuchy, bardzo się starałam, żeby to były takie ciuchy, które prawie do wszystkiego mi będą pasować, do innych rzeczy w szafie. Z trudem się powstrzymałam, żeby nie nakupować letnich sukienek. Ja mam jakieś takie coś, że jak jestem w sklepie, to patrzę głównie na letnie sukienki, w których w zimie nie chodzę. Ale tym razem nie kupiłam żadnej, więc to jest sukces. Zacznę od tego, co mi tu trochę zajmuje miejsce i mi przeszkadza, od marynarek, od żakietów. Marzyła mi się żakiet taki jesienny, w jesiennych kolorach. Znalazłam taki w Reserved. Nie był tani. W tym haulu będą rzeczy tanie i drogie. To jest akurat jedna z tych droższych. Dorwałam go w pełnej cenie i jakby, wiecie, myślałam, może tam, wiecie, poczekać na jakieś, teraz będą te wszystkie promocje około bożonarodzeniowe, jesienne i tak dalej. Ale bałam się, że ktoś mi go kupi i później będę wspominać z żalem, że sobie nie kupiłam. Wydałam na niego 299,99, czyli 300 zł. Ale jest po prostu tak ładny, on mi się tak podoba i materiał ma podszewkę. To jest dla mnie bardzo ważne w żakietach. Lubię, jak mają podszewkę, nie lubię, jeżeli tam gdzieś coś wystaje. Lubię, jak mają podszewkę. Jest to dwurzędowa marynarka, raczej dłuższa, natomiast robi taką ładną bryłę. Ma tutaj coś wszyte w rękawach, ale to nie są takie chamskie poduszki. Dosyć szerokie klapy. I z tyłu ma takie rozcięcie. Jak chodzi o skład tej marynarki, to tu jest wiskoza, jest poliester. Poliestru jest ponad 60%, wiskozy to jest ta reszta, jeszcze jest elastan. Materiał jest dosyć taki gruby, dosyć mięsisty. Myślę, że jak na tą cenę to jest adekwatne. Gdybym chciała marynarkę taką, gdzie nie ma poliestru, to musiałabym zapłacić za nią co najmniej 2 razy więcej. I ta marynarka jest świetna dlatego, że ja mam kilka takich golfów, ja lubię golfy. Takie golfy, nie swetry, tylko takie golfy dzianinowe, nie wiem, takie cieńsze. I nie za bardzo lubię chodzić w samych tych golfach, a ta marynarka będzie do nich idealnie pasować. I będzie mi cieplej i w tych golfach, i będą też tak fajniej wyglądać, bo marynarka im doda taką formę. Więc to jest pierwszy bardzo szczęśliwy zakup. Druga marynarka jest jasna. Wiecie co, marzyłam o takiej marynarce jasnej, bo chciałam mieć takie coś, co też się przyda na lato. To jest taka kolorystyka, która w lecie też będzie ok. To jest rzecz, która pochodzi ze sklepu Quiosque. Czekajcie. Quiosque. Kiosk to się czyta, to z francuskiego. I Ją dorwałam w promocji, taki interes zrobiłam, o Jezu. Ona, czekajcie, cena z metki to jest 270 zł, a zapłaciłam za nią 60 zł i one jeszcze są na stronie, także kurczę, podlinkuję Wam, muszę nie zapomnieć, jakby coś to piszcie, ale ona jeszcze jest na stronie. Skład ma też fajny, ma podszewkę, ma len w składzie, wiskozę i poliester. Ma też taką złotą nitkę poliestrową, bardzo mi się podoba, jest cieńsza, więc tym bardziej jakby w cieplejsze pory roku też się sprawdzi. Natomiast fajnie, ja szukałam czegoś, wiecie, jak jest taki dzień umiarkowanie chłodny i że, wiecie, mogę sobie założyć t-shirt, jeansy i właśnie coś na wierzch, ale nie sweter na przykład. Jak nie chcę zakładać swetra, tylko chciałabym coś takiego bardziej formalnego, no to ta marynarka idealnie będzie pasować do jasnych t-shirtów. No i to jest właśnie to. Bardzo fajna i już jest inaczej szyta, nie ma tutaj na przykład rozcięcia, ma tutaj trochę inaczej klapę, natomiast wiecie co, ma tutaj z tyłu takie dyndadło z napisem quiosque, taki metal i na serio nie wiem, o co chodzi, bo tu w ogóle to ma dwie dziurki, tak jakby powinno wisieć za dwie, ale nie jest odprute. Nie wiem, co artysta miał na myśli, ale to sobie usunę. No, piękny, kolejny piękny łup. Dalej mamy, wiecie co, sweter. To jest taki cienki golf. On pod marynarkę się zmieści, natomiast nie jest aż tak cienki. Nie wiem, jak Wam to wyjaśnić, natomiast to jest taki golf z tych cieńszych. Ja lubię golfy. Wiecie co, jak zakładam golf, mam poczucie, że jest mi wszędzie ciepło. Jak zakładam jakąś wydekoltowaną bluzkę i szal, to zawsze gdzieś czuję, że mi wieje, gdzieś tu się chłód wciska, nie wiem. Jak założę golf, to się czuję jak takiej zbroi na mróz. Jest to kolor taki fajny, mi się wydaje, że ożywiający twarz. Taki malinowy, raczej taki malinowy, ciemny niż czerwony. I on tutaj ma taki ściągaczowy. Jest bardzo miły, chociaż tutaj chyba jest poliester i wiskoza. Zaraz Wam powiem. Zaraz Wam powiem, jest elastyczny, mięciutki, przyjemny. Wiskoza, poliester i poliamid, to dlatego jest taki mięciutki. I tak mi się kojarzy, że poliamid jest taki, daje takie wrażenie takiej mięciutkowości. Mięciutkowości. No, bardzo fajne. To też jest z quiosque, z tego sklepu. On kosztował ponad 100 zł. Wiecie co, nie wiem, czy on jest wart swojej ceny, ale może jest, nie wiem, jest taki mięciutki. Zobaczymy, jak będzie się sprawdzał w praniu tak naprawdę, bo w tej formie jest bardzo ok, natomiast jeżeli go wypiorę i będzie dalej ok, no to wtedy jest wart swojej ceny, a jak się zrobi z niego szmata, no to nie. Ale tak jak mówię, nigdy nie zamawiałam niczego z tego sklepu, więc nie mam pojęcia. Na razie robi dobre wrażenie i tutaj akurat ten metal z napisem quiosque jest fajniej przyszyty niż w tej marynarce. Nie dynda tak.
Dobra, teraz będzie tańsza półka, czyli Pepco. Wiecie, jak ja wchodzę do Pepco, to już tak, wiecie, obczajam wszystko naokoło. I próbowałam tym razem zrobić zakupy na dziale dla kobiet, wiecie, dorosłych. Ale znowu nic nie kupiłam. Jakoś takie, wiecie, te rzeczy są takie często nieforemne, jakieś takie workowate. Ale poszłam na dział młodzieżowy. I tym razem w ogóle jestem z tego bardzo zadowolona, bo były rzeczy na 1,70 m. Jak kupuję rzeczy na 1,64 m, to one po praniu są takie dopasowane, a ja wolę, jak jest trochę więcej miejsca. Więc zobaczymy, jak będzie z 1,70 m. I co wyhaczyłam? Wyhaczyłam taką bluzeczkę basicową. Ona jest z takiej, jak to się nazywa? Taka bawełna prążkowana. O, prążkowana bawełna. Szary kolor, bardzo neutralny, do wszystkiego pasuje. Z przodu są guziki. I jest wystarczająco długa, żeby ją wepchać w spodnie. Ja bardzo nie lubię, jak mi wieje gdzieś tam po plecach. Nie, jak jest zimno, to ja muszę się, wiecie, zaportkować i najlepiej ubrać potąd i wtedy jest ok. No, tak jak mówię, fajne, długie rękawy, przyjemny materiał i czekajcie, ile ja za nią zapłaciłam w tym Pepco? 20 zł. Kolejna rzecz, tylko już w niej chodziłam, dlatego tu mam metkę. Za 40 zł kupiłam spodnie. To też jest na dziale młodzieżowym na rozmiar 170, na wzrost 170 cm, czyli największy w dziale młodzieżowym. I one są z takiego szarego. To nie jest czarny. Ja nie za bardzo lubię kontrast, wiecie, taki czarny, czarny i biały. Dla mnie to jest za dużo, wolę. Coś gdzieś ze mną bateria nie współpracuje, więc nie lubię takich, wiecie, kolorów typu czarny, biały. Wolę coś po środku i te spodnie to jest taki szary. To są rurki slim fit, kurczę, jak się te spodnie nazywają? Skinny, skinny jeans. Czyli, że obcisłe. Tak, i aha, cenę Wam mówiłam, no, więc to na pewno pasuje do tej bluzeczki i pasuje do innych bluz, które mam. No to jest taki kolor, co do wszystkiego pasuje. I kolejna rzecz, tym razem z działu damskiego w Pepco. Jak jeszcze jest, to sobie naprawdę kupcie sobie, bo polecam. To są takie grubsze getry, one nie wyglądają tak do końca jak getry, ale są mega elastyczne, mega miękkie i mają takie guziki. Tym bardziej to, wiecie, powoduje, że one nie wyglądają jak getry. Tam jest napisane, że są ocieplane, aczkolwiek nie wiem, co mieli na myśli z tym ociepleniem, bo one po prostu są grubsze, ale nie mają w środku nic, co by ocieplało. Czekajcie, czy mi się zdaje? Nie, tu jest napisane, że po prostu to damskie. Mi się zdaje, że na regale było napisane, że one są ocieplane. Może ja coś innego przeczytam. No w każdym razie one mają tutaj gumę.
I całe są elastyczne. Są bardzo fajne. No jeżeli na przykład macie większy brzuch i nie chcecie go pokazywać, no to one też tego brzucha nie przytrzymają. Ale jeżeli Wam to jakby, wiecie, macie to gdzieś, no to one są bardzo wygodne, też nie będą niczego ściskać. Bardzo mi się podobają, a postaram się Wam to na przebitkach pokazać. I są granatowe i to też jest taki kolor neutralny, który do wszystkiego pasuje. W Pepco jeszcze kupiłam taką rzecz, może nie wyjściową, ale taką bardziej po domu. Kupiłam taki dresik, zwykły dresik. To jest akurat czarny, nie było innego koloru. Jakby był, to bym wzięła. I zapłaciłam za nie 20 zł. To jest takie coś jak taka grubsza piżama, bym powiedziała. Fajnie się układają te spodnie, z dołu mają ściągacz. Tutaj mają gumę, która niczego nie ściska, niczego nie zbiera. Ona po prostu przylega do ciała. To jest taki luźny ciuch, bardzo wygodny. No i właśnie tak po domu, z myślą do chodzeniu po domu właśnie sobie kupiłam. Wiecie, na zdalnej pracy można wskoczyć w takie galotki, nie wstyd kurierowi otworzyć. Skończyłam na tym, że kurierowi nie wstyd w tych spodniach otworzyć. W każdym razie dzisiaj coś wszechświat nie współpracuje z moim nagrywaniem. Bateria mi szwankuje, słyszę wiercenie z góry, jeszcze tylko brakuje, żeby Dawid wrócił z dziewczynami, po prostu będzie komplet. Także zmierzając do końca, pokażę Wam już nie do końca rzeczy związane z jesienną garderobą, ale tak bonusowo, co jeszcze ostatnio kupiłam w Pepco. Lampki, które baterie mają w korku i możecie ten korek włożyć do butelki i one wychodzą jakby z korka. Ale czad. I w ogóle tylko to są takie krótkie, tu jest 16 LEDów w jednym zestawie, ale kosztowało to 10 zł, czyli tak jakby piątkę za sztukę. No nie wiem, ale mi się spodobało i się rzuciłam na to. Ten korek z bliska jest taki plastikowy, on nie przypomina korka, ale z daleka no to jakby, no fajnie to wygląda, spodobało mi się. Kolejna rzecz, męski t-shirt z tym panem. Kupiłam Dawidowi, mam zamiar mu dać w prezencie małym jakimś takim. Dawid ogląda tą kreskówkę. Czasem oglądał, nie wiem, dawno już nie widziałam, żeby oglądał, no ale no wiecie, o co chodzi. I to jest z takiej bawełny. Nie wiem, zobaczę, teraz Wam pokażę. Nie prześwituje. Jest okej, tak w dotyku jest taka spoko. No to też jest pepkowa koszulka. I zapłaciłam za nią, czekajcie, bo nie wiem, 30 zł. I ostatnia rzecz, dwupak. Dwupak bodziaków z kurczakami. Gloria lubi kurczaki, bardzo chętnie woła Koko, więc kupiłam jej. Jak zobaczyłam kurczaki, to jakby, mimo że nie przyszłam po bodziaki, to wzięłam. I to by było na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Pozdrawiam i zapraszam na kolejne filmy. Pa!